Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, jestem Paweł. Pora na szybkie Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. Ale zanim się do tego wezmę, to jedna bardzo ważna rzecz. Może nie będzie widać firmy? Tak, dostałem pewną przesyłkę. Paczkę, którą zamówiłem. Zapłaciłem za nią, normalnie, tak. I pora na unboxing, bo przyda się do Q and A. Naprawdę przyda się. Zobaczmy, co się kryje w samym środku tego pakunku. Na pierwszy strzał coś takiego. Pytanie, co to jest? Czy ktoś wie, co to jest? No właśnie. To jest taki kokotek. To jest kotek kokotek, taki element wygłuszający do mikrofonów. Czyli analogicznie w środku ach, pudełko tego typu. W środeczku mamy mikrofon Rode. Rode Go. Może na odwrót, będzie łatwiej przeczytać. Rode Go. Słuchajcie, stwierdziłem, że faktycznie do tego sprzętu potrzebny troszeczkę lepszy mikrofon. I tak oto zainwestowałem w tego oto pięknego Roda. Oczywiście mikrofonów jest więcej. Jest jeszcze bardziej profesjonalny, jest też lepszy, który kosztuje chyba trzy razy więcej niż ten. Ale stwierdziłem, że w sumie jak na YouTube'a, jak na moje umiejętności, zdolności i przede wszystkim budżet, wystarczy w zupełności mikrofon właśnie VideoMic Go z firmy Rode. Zobaczmy, jak działa. Dobra, z pewnością nikt mi nie wybaczy, że nie otworzę tego przy was, więc o, o, otwieram przy was. E, Jezus, coś tu jeszcze było? Nie, po prostu takie ciężkie pudełko robię. Dobra, słuchajcie, oczywiście wygląda to w ten sposób. E, kolejny plastik. Nie bój się, tam jest kot, mam nadzieję, że się nie boi. W ogóle nawet go nie ruszę, on śpi dalej. Eee, dobra. O, słuchajcie, instrukcja obsługi, bardzo świetna. Patrzcie, jaka króciutka. Taka króciutka instrukcja obsługi. Eee, eee, dobra, dalej. Eee, jest kabelek, bardzo fajny, elastyczny i to mi się najbardziej podoba. Właśnie dlatego też e, zdecydowałem się na ten mikrofon. Taki fajny kabelek, elastyczny, zupełnie jak w starych telefonach. Idealnie się sprawdza. E, no i oczywiście opakowanie. Czemu to jest takie głośne? Okej. I tutaj sam e, mikrofon. Mikrofon jest e, dość sporych rozmiarów. Jak na mikrofon e, do takiego aparatu. Nie jest, e, nie jest to najmniejszy. I najważniejsza rzecz, zobaczcie sobie, jak to fajnie pracuje. Czekajcie. Ja wam tutaj może pokażę. O. Tak jest. Zobaczcie, jak to fajnie pracuje. Widzicie? To jest takie łożysko. I na tym łożysku to sobie śmiga. Więc jakieś wszelkiego rodzaju um, że tak powiem, nierówności, moje drgania dłoni i tak dalej powinny być e, niesłyszalne. To wszystko będzie fajnie tutaj elastycznie e, pracować, więc nie powinno być żadnych problemów. Dobra. Myślę, że pora więc, aby przetestować ten sprzęcior. E, oczywiście, tak mówię, do tego kupiłem jeszcze coś takiego, takie puchate coś, włochate. To się przyda szczególnie na zewnątrz, żeby założyć i wtedy nie będzie słychać żadnych podmuchów wiatrów i tym podobnych. No, będzie słychać mnie. Głównie. Przede wszystkim. Dobra, zamontujmy, zobaczmy. Mikrofon został przełączony. E, jedna jedyna rzecz. E, w dalszym ciągu jestem w dużym pomieszczeniu. Pokój jeszcze nie jest do końca wypełniony, więc w dalszym ciągu może być delikatny pogłos echo. Co więcej, jest bardzo brzydka pogoda i tutaj dosłownie naprzeciwko mam okno. I pada deszcz. I prosto na parapet kapie, który jest duży. I słychać cały czas ten... Dobra, mam nadzieję, że wytrzymamy jakoś. Wybaczcie dzisiaj. Mam nadzieję, że ten dźwięk z tego mikrofonu będzie ciut lepszy. No i przede wszystkim nie będzie was denerwował, bo mnie denerwuje straszliwie od samego rana ten deszcz. Muszę parapet wyrwać. Parapet wyrwać i zagracić pomieszczenie, wtedy będzie lepiej. Dobra, ale wracając jednak do Q and A, czyli szybkie pytania i odpowiedzi. Zaczynamy. W ostatnim Q and A dałem wam propozycję, prośbę, abyście podsunęli mi jakieś wyzwania. Przejrzałem te wyzwania i obawiam się, że nie mogę ich spełnić. Jest dużo wyzwań, które, że tak powiem, mogłyby nie być śmieszne w stosunku do drugich osób, ewentualnie mogłyby być tragiczne w skutkach. Więc może na razie te wyzwania sobie podaruję. Oczywiście, jeżeli macie jakieś wyzwania, oczywiście w dalszym ciągu możecie je pisać. Jeżeli się trafi jakieś takie, które jestem w stanie zrealizować, e, które e, ani nie wstydzę się zrealizować, za które nie będzie mi wstyd, ani takie, które e, nikogo nie urazi, to oczywiście się go podejmę. Tak jak ostatnio było z telefonem do Bladiego. Mm, to akurat było dość... Znaczy, no to było w miarę śmieszne, o, może było w miarę śmieszne. O, pan Koteł przyszedł. Panie Kotle, ale ja tutaj teraz robię Q and A. Pan Koteł przyszedł, przyszedł obserwować. Ja robię Q and A. Ja teraz Q and A robię. Ale, ale panie, panie kot, Kotełku, ja robię Q and A teraz. Halo. Halo. Co pan... Panie, no. Tutaj kamera jest. Tam, tam jest kamera, tam, po drugiej stronie. No i świetnie. Serio? Jak ja mam Q and A zrobić, stary? No ogarnij się. No proszę cię. O rany, no dobra, okej. Okay. <laughs> Weź, weź człowieku, rób tu teraz Q and A, naprawdę. Ciężka sprawa, zobaczcie, co się dzieje.
O, co siedzi tutaj? Pan Koteł sobie siedzi i Q and A nie da mi prowadzić. Naprawdę, ciężka sprawa. O rany. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, wracamy w takim razie do Q and A. Przepraszam, mówię troszeczkę ciszej, ale e, jak widzicie, kot mi zasnął na nogach, na kolanach. Normalnie był za monitorem, tam sobie leżał, w końcu przyszedł na drugą stronę, skoczył mi na kolana i tak został. I nie chce zejść. No dobrze, więc mówię troszkę ciszej, nie będę tak się ekscytował. E, <laughs> zobaczymy. Dobrze, więc wracając do mm, Q and A. Pierwsze pytanie. Zrób fikołka. Admiros też prosi, e, Brady i reszta. Słuchajcie, jeżeli chodzi o fikołka, ostatnio na live'ie, dokładnie chyba w czwartek, to jeszcze we wrześniu, pod koniec września, w czwartek robiłem tego fikołka na live'ie. Na żywo, na materiale na żywo. A jeżeli ktoś nie widział, to na grupie jest udostępniony filmik. Możecie zobaczyć, jak robiłem fikołka. W obie strony. Mhm. Wyzwanie. Zrób romantyczną scenkę z poduszką. Może być z kotem?
That's in itself a journey, a lifetime of endless study.
Czy masz dziewczynę? Nie, niestety nie mam. Nie wiem, kiedy będę miał. Jakoś za bardzo nie szukam. Nie ma czasu, słuchajcie, cały czas skupiony na tych grach, cały czas gram, skupienie, wiecie. Nie ma kiedy. Ile masz lat? dwadzieścia pięć. Jeszcze. W sumie dwadzieścia pięć i pół. Praktycznie. Dobra, nieważne. Może być szesnaście? Czy masz Facebooka? Eee, mam Facebooka, aczkolwiek to jest Facebook prywatny. Tam nie odpisuję, nie, nie otrzymuję wiadomości, nie czytam tych wiadomości, bo są ukryte. Specjalnie to zrobiłem. To jest Facebook prywatny, tam tylko mam e, miejsce dla swoich znajomych. E, tam mogą pisać znajomi. Jeżeli chodzi o e, gdzieś tam jakieś pytanie odnośnie kanału, odnośnie mojej działalności, tylko i wyłącznie fanpage na Facebooku. Tam też możecie pisać prywatne wiadomości i tam będę odpisywał. Gdzie mieszkasz? W jakim mieście? W sumie od paru dni w Jarosławiu. Prośba, czytaj czat na live'ie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o czat na live'ie, staram się zawsze czytać to, co piszecie. Czasami jest bardzo szybko, więc niektóre wiadomości nie wiadomo. Niestety pominę. Nie dam rady, nie zdążę przeczytać. Aczkolwiek jeżeli chodzi o mm, odpowiad- odpowiadanie na to, co piszecie, jakieś odpowiedzi na wasze pytania, to niestety nie mam takiej możliwości, jeżeli gram z kimś. Jeżeli gram z Plagą, czy powiedzmy z Admirosem, z kimkolwiek, to niestety tej możliwości nie ma. Byłby straszny chaos, gdybym to robił. Co chciałbyś dostać najbardziej? Yy, chyba nie mam jakiejś takiej rzeczy, którą chciałbym na już. Jeżeli coś potrzebuję, to po prostu to kupuję. Ewentualnie zbieram i dopiero kupuję. Nie ma czegoś takiego, że potrzebuję coś na już, albo coś chciałem dostać, bo rozumiem, że chodzi o rzecz materialną. To nie.
Czy jestem fanem jakiegoś zespołu? Eee, też nie. Nie jestem fanem żadnego zespołów. Słucham to, co akurat jest dość popularne, to, co wpada w ucho. I tyle. Spotkaj jak najwięcej widzów na P G A. Bardzo fajne wyzwanie. Mam nadzieję, że się uda. Ile silników zepsułeś w real life? W sensie w rze-, w rzeczywistości, w prawdziwym życiu. Czy po YouTube będziesz rozbierał silniki jako mechanik? E, chyba niekoniecznie, kompletnie się na tym nie znam. Nawet, e, w Dead by Daylight niszczę silniki, zamiast je naprawiać. Kurczę, lepiej, żeby się za to nie brać, absolutnie. Paweł, zrobisz nowy unboxing pokoju? Już był. Teraz, jeżeli wam się spodobał i będziecie chcieli więcej, to z pewnością zrobię unboxing całego mieszkania. Ale to wszystko zależy od was. Paweł, czy szukasz pracy? Na chwilę obecną zajmuję się tylko i wyłącznie YouTube. Mam nadzieję, że starczy do pierwszego kolejnego miesiąca. Mam nadzieję. Musi. Ktoś wie, jaki Paweł ma telefon? Hmm? iPhone pięć S. Kiedy masz urodziny? E, te pytanie rzadko się pojawia. Zazwyczaj pytacie, e, ile mam lat, ale nie kiedy mam urodziny. Więc urodziny mam dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. O co chodzi z dowcipami z Radomiem? Bo nie rozumiem. Ja też nie wiem, ale ostatnio ktoś mi napisał, że skoro jestem z Jarosławia, to mam e, nauczyć się nienawidzić, znaczy nie lubić ludzi z Przemyśla i nazywać ich siunkami. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. Rozumiem, że jest jakaś taka wojna, tak jak e, na przykład na Śląsku e, Gliwice, Sosnowiec i tak dalej. Nie wiem. Podejrzewam, że o to chodzi. Ale dlaczego tak? Nie mam żadnego pojęcia. Może ktoś mi wytłumaczy. Jeżeli wiecie, dajcie znać na dole. W komentarzu, dlaczego siunki? O co chodzi w ogóle? Bo nie rozumiem kompletnie. Jaki masz internet? Chodzi mi o jaką masz prędkość ściągania i pobierania. W chwili obecnej, znaczy inaczej. W Pyskowicach jeszcze jak mieszkałem, miałem internet pięćdziesiąt megabitów pobierania, pięć wysyłania. W chwili obecnej tutaj w Jarosławiu mam sto megabitów pobierania i dwadzieścia wysyłania. Na razie mi to wystarcza, ale jest szansa na to, żeby mieć jeszcze szybszy. Póki co jednak wystarcza, więc nie będę kombinować. Absolutnie. Na razie zostaję przy tym, co jest. Ile jeszcze będzie tur stworzenia widzów w Simsach? Ostatnio, jeżeli chodzi o tworzenie widzów w Simsach, troszeczkę to, że tak powiem, kuleje. Nie ma za bardzo czasu, jest G T A, jest Euro Truck. Simsów w ogóle musimy najpierw zbudować im do końca ten jeden domek. To jest strasznie długi oh, i pracochłonny proces, czasochłonny proces. Niestety stworzenie tych wszystkich simów, stworzenie domku, zbudowanie tego domku to jest naprawdę parę długich godzin, o ile nie cały dzień roboty. Także to będzie naprawdę sporo, sporo live'ów. Jeszcze. Sam sobie ustawiasz włosy? Czy ktoś ci ustawia? Znaczy pomaga, ustawia. E, sam sobie ustawiam włosy. To naprawdę nieskomplikowane, bardzo krótkie włosy, więc wystarczy zaczochrać do góry, jest wszystko ok. Jest gotowe. Gdzie jest Jarosław? Czy przy granicy z Ukrainą? Dokładnie tak. W pobliżu jest Medyka, to jest najbliższa granica właśnie na Ukrainę. Tak.
Dość daleko się wyprowadziłem, ale tutaj jest rodzina. Tutaj przynajmniej troszkę zaoszczędzę finansowo, e, dzięki czemu może będę mógł e, dalej spokojnie tworzyć na YouTube. Dobrze, moi drodzy, to już jest tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, tam na dole w komentarzach. Jeżeli macie jakieś wyzwania, z pewnością zapoznam się z nimi. Niekoniecznie wykonam, ponieważ nie wszystkie wyzwania są realne i, i zgodne z tym, co próbuję przedstawiać, co próbuję gdzieś tam. No nie, no nie, nie wszystko można, nie wszystko można, słuchajcie, nie wszystko. Także tyle z mojej strony. Piszcie w razie czego na dole w komentarzach. Za tydzień postaram się odpowiedzieć na wasze pytania. No i dajcie znać, jak wam się podoba lepszy, mam nadzieję, dźwięk z tego mikrofonu tam, tego nowego, przypiętego Roda. Do zobaczenia, miłego dzionka. Hejos!
With whom to spend your every day.